Nieczęsto nam się zdarza, by nasza czytelniczka, która często siedzi po tej stronie, czyli jako słuchaczka, jako uczestniczka spotkania, a pojawiła się po tej drugiej stronie jako autorka.
Tak.
I to jest niesłychanie miłe, bo kibicowaliśmy powstawaniu tej książki, dopytywaliśmy o tą książkę i bardzo się cieszymy, a, że możemy tą książkę Państwu zaprezentować.
Tak, to prawda.
Ja powiem szczerze, że mam nadzieję, że to nie jest ostatnia książka.
Nie, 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 nie.
O, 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 i takie zapowiedzi to my bardzo, bardzo e, lubimy.
Tak, coś tak.
E, drodzy Państwo, ja oczywiście nie będę przeciągała. Książka w tytule, e, w tytule książki pojawia się Syria, więc powędrujemy gdzieś tam na Bliski Wschód, w krainę dawnego Lewantu. Syria dzisiaj Polakom kojarzy się raczej a z tym, co słyszymy w mediach, czyli z tymi bardzo tragicznymi, dramatycznymi y, doniesieniami, konflikt migracyjny, tak, y, fala uchodźca, no, uchodźca. To nie są y, łatwe słowa, za tymi słowami za to idą jeszcze większe y, dramaty. E, tym bardziej chyba dobrze się stało, że e, możemy Państwu zaprezentować książkę, która pokaże ten kraj, myślę, że z wielu różnych perspektyw. Ja
Ty jesteś absolwentką Wydziału Orientalistyki Katedry Arabistyki na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie.
No,
Stypendystką naukową w Kuwejcie oraz absolwentką studiów na Uniwersytecie Kuwejskim, Wydział Języka Arabskiego dla Obcokrajowców.
tak.
I teraz te osiągnięcia. Byłaś starszym specjalistą do spraw języka lokalnego i kultury G S T, w G S T, czyli Grupie Wsparcia Rządu w Siłach NATO, prowincja Babilon. Byłaś tłumaczem w polskim kontyngencie wojskowym w Iraku, a Hajla, jeśli dobrze wymawiam, Achilla, to jest ekspert, w pierwszej grupie bojowej sił NATO.
Al-Hilla.
Byłaś kierownicem, kierownikiem sekcji tłumaczy w polskim kontyngencie, kontyngencie wojskowym w ramach sił O N Z w południowym Libanie. Negocjowałaś z firmami handlowymi i usługowymi na rzecz firm podwykonawczych na terenie Syrii, Libanu oraz południowej Turcji. Prowadziłaś wykłady poświęcone kulturze, historii, filozofii arabskiej i muzułmańskiej dla placówek oświatowych oraz spotkania szkoleniowe dla nauczycieli i przedstawicieli firm prywatnych. Byłaś dyrektorką placówki zagranicznej w Bagdadzie w Polsko-Irackiej Izbie Współpracy Przemysłowo-Gospodarczej. Tam odpowiadałaś za nawiązywanie kontaktów z przedstawicielami rządu irackiego i irackimi podmiotami gospodarczymi. I jeszcze tylko chwila. Współtworzyłaś Stowarzyszenie UniAct, promujące współpracę ludzi z różnych krajów na wielu płaszczyznach ekonomicznej, społecznej, artystycznej, religijnej, naukowej, w opozycji do Do separatystycznych ideologii promowanych przez ekstremistyczne ugrupowania typu ISIS. Czas swój od listopada dwa tysiące szesnastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego spędziłaś w polskim kontyngencie wojskowym w Iraku. Tam współpracowałaś z polskimi, koalicyjnymi i irackimi siłami specjalnymi podczas szkolenia i nadzorowania operacji prowadzonych przez siły irackie w ramach zwalczania ugrupowań ISIS na terenie pustyni palestyńskiej. Pracowałaś dla zespołów treningowych sił NATO w centralnym Iraku. Objęłaś stanowisko tłumacza, doradcy do spraw kultury, dowódcy polskiego kontyngentu wojskowego obejmującego misje w Iraku, Kuwejcie, Jordanii i Katarze.
Bo jak pojechałam do Kuwejtu, to tam nie było żadnych Polaków. Był jeden Polak, który mnie bardzo nie lubił i drugi Polak, którego ja nie znałam, a ja byłam jedyną dziewczyną na drugim końcu miasta, bo tam ten żeński akademik jest odseparowany oczywiście, zamknięty na klucz, na klucz, bo my żyjemy w pałacu, ale zamknięte. I ja nie miałam z kim rozmawiać i tam było bardzo dużo, Arabki nie chciały się ze mną trochę trzymać. Ja tak na siłę do nich chodziłam, ale tam był taki przykaz, żeby te wszystkie dziewczyny białe trzymały się razem. I tam było kupę dziewczyn z tego byłego Związku Radzieckiego. Tam jakieś, już nie pamiętam skąd tam one były, ale wszystkie po rosyjsku mówiły. I ja na początku siedziałam, jak taka tusia, bo się bałam mówić. Się okazało, że nie byłam taka głupia w szkole, jak mi się wydawało, tylko nie śmiała po prostu. Bo ja się bałam odezwać, ale wszystko rozumiałam. I w końcu one kiedyś jakiegoś słówka po arabsku szukały i żadna nie znała. No i ja im podpowiedziałam. I one takie zdziwione, to ty rozumiesz ten rosyjski? Ja mówię, tak, tylko ja mówić nie potrafię. Kiedy ja wyjechałam na pierwszą misję dwa tysiące trzeci rok, to praktycznie nie było kobiet w wojsku. One pełniły jakieś takie funkcje księgowe czy tam kogoś takiego, ale nie było żołnierek i na misję nie wyjeżdżały kobiety. Kiedy ja byłam na tej pierwszej bazie, tam było dwa i pół tysiąca żołnierzy polskich, amerykańskich, tam jakiś tam, nie wiem jeszcze jakich, to ja byłam, to tam było trzy. Byłam ja i były dwie pielęgniarki, które były zawsze zamknięte u siebie w lecznicy i one stamtąd nie wychodziły. I ja byłam jedyną kobietą i ci żołnierze polscy, oni mnie naprawdę, oni mi dali szkołę życia. Takich wyzwisk, jak ja pod swoim adresem słuchałam, to ja się nigdy nie nasłuchałam, ale to ja rozumiałam, że to nie jest do mnie tak naprawdę. To jest, przez nich przemawia strach, osamotnienie, no takie zagubienie w tym, samotność, brak kobiet również. I to wiadomo, że wszyscy nie mogą mieć tej jednej, a nawet jakby chcieli, to ja się nie zgodzę. Więc oni próbowali, no to, to, to wiadomo, że włącza się agresja i tak dalej. I zajęło mi prawie No chyba miesiąc, albo może, no tak jakoś miesiąc, do pierwszego patrolu, na którym byliśmy ostrzelani, gdzie ja tak po żołniersku powiedzieć, dałam radę. Że nie powiem, że nie dałam czegoś tam, tylko dałam radę. I to się momentalnie zmieniło. Oni uznali, że jestem ich i już mnie wtedy bronili ci moi z grupy bojowej. Bo tam jeszcze była logistyka, to oni tam różnie, ale już ci wtedy moi chłopacy nie pozwalali nikomu złego słowa o mnie powiedzieć, bo ja się sprawdziłam. حاصل قصة قصة حمدة حمدرين شليت خطرين شلياخد قلبي ناصرين اللي ما عمره وقته.
Mamy tutaj taki skarbek, ale ten skarbek nam da się fajnie w cudzysłowie, proszę źle nie tutaj wykorzystać, więc my będziemy czerpać z tej wiedzy Sylwii, korzystać i zachwycać się jej po prostu światopoglądem i jej osobą, bo naprawdę.